Strefa wellness i spa znajduje się na poziomie minus jeden. Tutaj macie przedsmak, niecodzienny widok, prawda? Zachwycająca szafa, która jest z czeczotowego forniru. Ma złote ozdobniki i to jest szafa na ręczniki. Ha. Chodźmy dalej. Sztukateria, stylowe kinkiety, do tego eleganckie grafiki. Tak, moi drodzy, nadal zmierzamy na basen. A po drodze mijamy jeszcze siłownię w wersji mini. Bardzo rzadko się zdarza, żeby siłownia była stylowym miejscem, a tutaj tak właśnie jest. Po prawej stronie taka klasyczna sauna, no to taki zwykły widok, dlatego mamy tutaj szybę matową. Nie widać, co jest w środku, ale tu kaldarium. Sól, która nam oddaje wszystkie swoje zdrowe właściwości w momencie, kiedy wchodzimy do środka. Przepiękna mozaika to taki przedsmak tego, co się dzieje dalej. Widzieliście kiedyś taki basen przecudnej urody złota mozaika. Do tego mozaika w różnych odcieniach granatu. I słuchajcie, mozaika na ścianie, która jest zachwycająca, ułożona na kształt udrapowanych zasłon. Niecodzienne mamy też oświetlenie, no bo kto z was widział taki żyrandol na basenie, czy tak zdobny sztukateryjny sufit? A jeszcze odwracamy się tu i mamy przepiękny kącik, gdzie można usiąść, zrelaksować się i podziwiać kunszt osoby, która układała tę całą mozaikę. Myślę, że to trwało długie tygodnie, ale efekt był wart każdej pracy. Tu jest pięknie, moi drodzy.